Dwadzieścia lat temu grupa koneckich zapaleńców postanowiła zawiązać spółkę wydawniczą w celu uruchomienia prawicowej gazety o zasięgu powiatowym. Pierwszy numer Tygodnika Koneckiego dotarł do czytelników w dniu szesnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Z okazji jubileuszu obecne wydawnictwo tygodnika wraz z redakcją gazety zorganizowało w zabytkowym dworku Korytków spotkanie z udziałem byłych i obecnych redaktorów i współpracowników, sponsorów i reklamodawców oraz samorządowców z terenu powiatu i najwierniejszych czytelników. Dotychczasowi redaktorzy naczelni tygodnika otrzymali z rąk prezesa wydawnictwa Piotra Krysiaka i redaktora naczelnego Wojciecha Purtaka pamiątkowe dyplomy.
To już, panie Andrzeju, bo tak chyba mogę mówić, bo razem zaczynaliśmy pracę nad tym tygodnikiem koneckim, to już dwadzieścia lat mam tutaj w ręce przed sobą e, pierwsze wydanie tygodnika koneckiego, mizerne trzeba powiedzieć, e, szczególnie pod względem graficznym, bo o zawartości nie nam jest tutaj e, sądzić. E, chciałem pana zapytać, panie Andrzeju, jak pan z perspektywy tych dwudziestu lat ocenia to nasze przedsięwzięcie? Czy warto było?
Ja myślę przede wszystkim tak. A myśmy wychodzili z inicjatywą gazety trochę bokiem, inaczej. Chcieliśmy stworzyć formację prawicową na terenie powiatu przy miażdżącej przewadze ówczesnej lewicy. Tak wyszło, że ruch stu nie wypalił, ale pomysł dokładnie szesnastego maja w kawiarni Eksbud, no jeżeli nie gazeta, jeżeli nie partia, to co? No to może coś, co pozwoli nam e, walczyć o ten rząd dusz. Tak powstała idea i, że tak powiem, stąd zaproszenie pod pańskim adresem innych kolegów. Ja powiem tak, ja dzisiaj powiedziałem to do Radia Plus. Jak przypomnę sobie, na cośmy się porwali, bo powiedzmy sobie szczerze, możemy to teraz ujawnić, na dzisiejsze finanse trzy tysiące gotówki, co nie zapewniało pokrycia kosztów pierwszego numeru druku, parę maszyn do pisania, dyktafonów, zwykłe aparaty, brak sprzętu komputerowego. No nie wiem, czy dzisiaj znalazłby się człowiek, czy taka grupa ludzi, takich nawiedzonych wariatów, przepraszam, że tak powiem, jak my wówczas, którzy by się zdecydowali w to wejść. No i niezapomniane chwile przede wszystkim, mimo tych mankamentów, bo co do zawartości to słusznie. Obaj żeśmy pisali wielu wspaniałych ludzi, którzy przewinęli się przez gazetę, ich tutaj nie ma, ale, ale wspomnieć Darka Kowalczyka, Andrzeja Fajkosza nieżyjącego już, Mariana Wikierę i tak dalej, i tak dalej. Można by mnożyć. Ta armia ludzi może tak, myśmy za bardzo nie płacili, ale sami nie braliśmy wynagrodzenia, bo nie było z czego. Natomiast chyba udało nam się stworzyć taką ideę fix. Wydaje mi się, że mimo wszystko wtedy złamaliśmy monopol na, na rzeczy, na pasję, na ludzi, bo było tak, że jak władza kogoś nie tolerowała, to ta osoba, mimo że zasłużona, nie wiem, w Rudzie Malenieckiej, w Gowarczowie dla kultury z pasją, ta osoba nie istniała, jej po prostu nie było. Więc jeżeli patrzeć z takiej perspektywy, to wydaje mi się, że nam się udało. Poza tym to było wspomniane tutaj jak gdyby w tej laudacji na nasz temat. Zaczynaliśmy jak gdyby z różnych punktów widzenia, ale dzisiaj pan realizuje nadal misję medialną. <laughs> Ja wróciłem pierwotnie do polityki, choć po drodze żeśmy się spotkali znowu na gruncie politycznym. Powiem tak, ja niczego nie żałuję. Uważam, żeśmy zrobili kapitalną rzecz, bośmy złamali e, monopol ideologiczny i na wolne słowo.
Tak, i to trzeba powiedzieć, przepraszam, że panu przerywam. Trzeba powiedzieć, że to jest jedyny tytuł, jedyna gazeta lokalna, która przez dwadzieścia lat utrzymuje się na rynku. Przecież w tym czasie powstawały różne inne tytuły.
Dużo. No, Konecka, Kurier Konecki.
Gazeta Konecka, Przegląd Konecki, prawda? Kurier Konecki, wszystko padło.
E, ja myślę tak, e, panu nie wypada, ale ja powiem, szanowni państwo, tygodnika by nie było bez Andrzeja Zdunka i tutaj nie było żadnych wątpliwości. Wszyscy mieliśmy doświadczenia medialne z czasów studenckich, ale to był jedyny dziennikarz, który a, w tym czasie miał za sobą okres współpracy z Gazetą Kielecką, z Gazetą Konecką. Poza tym no też doświadczenie jak gdyby robiło swoje. Ja się cieszę, że, że możemy się spotkać.
Trochę mi przykro, ale wydawcy obecni powiedzieli, że zaproszą, bo mi trochę zabrakło tych naszych kolegów, tych pozytywnych wariatów, których przypomnę: Danuta Filis, Kazimierz Tomal, Krzysztof Kowalczyk, Piotr Kiełbowski. No my gdzieś z nimi współpracujemy na innych jak gdyby płaszczyznach, no ale jak usłyszałem dwudziestopięciolecie i wszyscy będą dopieszczeni, utytułowani. I tyle. Ja się cieszę, że, że projekt pod nazwą Tygodnik przetrwał, bo po drodze mieliśmy projekt pod nazwą Radio.
Tak, tak.
Panu się udało zrobić niezależną telewizję i bardzo dobrze, bo, bo dzisiaj w dobie internetu jest to, jest to siła. Natomiast ja podzielam pański pogląd, że to jest fenomen. Gazeta papierowa lokalna, która przetrwała dwadzieścia lat. No i dobrze, i dobrze.
I dobrze, i dobrze, że ona trwa. Dobrze, Panie Andrzeju, życzymy jeszcze co najmniej dwudziestu albo pięćdziesięciu lat żywota dla tego tygodnika, bo to przecież nasze wspólne dziecko było.
Dziecko, które, pokażmy ten pierwszy numer, dziecko może niezbyt piękne pod względem graficznym, ale proszę Państwa, dla każdego rodzica, my z redaktorem Andrzejem Zdunkiem byliśmy tymi rodzicami, dziecko jest dzieckiem najpiękniejszym. I powiedzmy sobie, byliśmy młodsi, dwadzieścia lat, w związku z tym zawsze będziemy ze estymą wspominać, a obecnej redakcji no życzymy, życzymy no przede wszystkim pasji, bo, bo tego zawodu bez pasji nie da się e, uprawiać, a młodym pokoleniom, bo, bo myśmy adresowali do początkowo i do młodych ludzi, bo proszę pamiętać, że e, dzięki e, no, mojej inicjatywie, ale pańskiej jako naczelnego, e, powstała, e, powstała kolumna Tygodnik Młodych. I myśmy e, tych ludzi, często licealistów, a później studentów, wprowadzali w arkana. Niektórzy z nami zostali, a niektórzy, niektórzy jak gdyby wykonują inne zawody. No, patrzę, nie wypada mówić, Adam Pancer, dzisiaj nauczyciel koneckich szkół, e, Katarzyna Ocetek, Karolina Lenart, to akurat moja córka, jakieś Włochy dziewięćdziesiąt sześć. E, dzisiaj obie panie pracują w różnych innych dziedzinach, ale wydaje mi się, że, że to To było fajne. To było fajne i życzymy, życzymy o właśnie e, młodemu redaktorowi, żeby, żeby swoją dwudziestkę tak świętował kolejną.
No cóż, dziękuję i wszystkiego dobrego dla tygodnika.
Najlepszego. Wszystkiego i dla czytelników.
Podziękowania otrzymali także reklamodawcy, którzy wspierają gazetę od wielu już lat, a wśród nich przedsiębiorca konecki Andrzej Poterała, który w najtrudniejszym dla gazety okresie stał się także naprawdę jej wydawcą.
Tutaj pan <laughs> Jarek tak powiedział ciepło wiele o mnie, no, trochę przesadził. Wiecie, bo tak na, na takiej niwie koleżeńskiej to zdarzało się, że interweniowałem u pana Jarka, że coś jest nie tak, że coś mi się podoba <laughs> albo nie podoba. Ktoś może powiedzieć, że to aha, próba nacisku, ale to nie, bo on i tak robi po swojemu. Ale to, co naprawdę przy, przyświeca i mi, i to, wiecie, Tygodnik Konecki zawsze biorę, jak przychodzi do mnie, otwieram i wiem, mam informację, co się dzieje w powiecie, co, jakie, co się wydarzyło, jakie, jakie, jakie są informacje, a z drugiej strony widzę, jak dużą rolę integrującą społeczność spełnia ta gazeta i to cieszy, to bardzo cieszy, że ci szarzy obywatele naszego, naszej społeczności mogą znaleźć tam swoje zdjęcie, swoje nazwisko, że są jakieś zawody, że są jakieś rzeczy, gdzie mogą się pokazać, wyróżnić.
Życzenia i upominki jubilat otrzymał między innymi od koneckiego starosty,
Mówiło się o wielu rzeczach, mówiło się o pewnej historii, mówiło się o marzeniach i tak znowu mi się przypomina jak gdyby pewien cytat laureata Nagrody Nobla Władysława Stanisława Reymonta, który powiedział, że marzenia utkane są z tej samej nici co rzeczywistość. Nie bójmy się marzeń, a ja gratuluję pewnej determinacji, pewnej konsekwencji. Tak jak w samorządzie ta konsekwencja jest potrzebna nie na jedną kadencję, tylko na kilka i ta wizja jest dla nas sprzyjająca, tak wy też swoją determinacją udowodniliście przez dwadzieścia lat, że jesteście tego warci. Wiele tytułów powstało, zniknęło, nie ma po nich śladu. Natomiast ta pewna konsekwencja jest na pewno dla powiatu końskiego, dla jego mieszkańców i dla nas tu wszystkich obecnych bardzo wskazana, pożyteczna i za tą konsekwencję chciałem po prostu pogratulować, list okolicznościowy przekazać, no i oczywiście upominek na pamiątkę, obraz przekażcie.
zastępcy burmistrza Krzysztofa Jasińskiego
Wojtek był zawsze otwarty na współpracę ze środowiskiem samorządowym, niezależnie od tego, czy czasami pisał krytycznie, ale z reguły, czy w przeważającym stopniu pisał obiektywnie. Wojtku, życzę Ci tego obiektywizmu, żebyś kontynuował swoją pracę, żebyś ją kochał tak, jak kochasz, no i żebyś, żebyśmy wspólnie sobie pomagali dla kreowania tej codzienności i tej koneckiej rzeczywistości. Wszystkiego dobrego.
oraz burmistrz Stąporkowa Doroty Łukomskiej i wójtów z gmin powiatu koneckiego, a także od szefowej koneckiej Solidarności Heleny Obara, która również wspierała wydawanie tygodnika.
Z pięknymi gratulacjami książkę Ronald Reagan i obalenie komunizmu, zbliżenie na Polskę. Przepiękna historia ponad dwudziestolecia, wspaniała, wspaniałe wydawnictwo, wspaniały autor, Paul Kengel. Zachęcam wszystkich w tygodniku do zapoznania się z tą piękną pozycją. A że tu jest historia również Solidarności w obaleniu komunizmu, tak chcę powiedzieć, że przy wydaniu komuni- Tygodnika Koneckiego wielki wkład również miała Solidarność Konecka. To nie, nie po to, żeby dziękować, tylko żeby prawda historyczna tego tygodnika również była pokazana Państwu. Świadkiem jest tutaj pierwszy redaktor Andrzej Zdunek, później jest pan Andrzej Lenart, gdzie w pierwszych miesiącach dziewięćdziesiątego siódmego roku pracowali pracownicy bez wynagrodzenia, gdzie w delegaturze Solidarności powstawała pierwsza redakcja, bo w dziewięćdziesiątym szóstym owszem, tygodnik wyszedł, ale bardzo krótko pracował, został zamknięty. Później został odnowiony. W delegaturze spotykaliśmy się, pracownicy, tu pierwsza za darmo Małgosia Szewczyk, to był Darek Kosma, tak jak podkreślam rolę Andrzeja Zdunka i pana Andrzeja Lenarta, za co wszystkim Państwu dziękuję. Ale przy tej okazji chcę podziękować, gdyż byłam bardzo dokuczliwa, co dla niektórych moich przyjaciół, takich jak Andrzej Poterała, który nas finansowo wtedy mocno wspierał, jak Państwo Mariola i Henryk Konieczni, właściciele Heko i wielu innych przyjaciół, nawet spoza naszego powiatu, gdzie osobiście prosiłam o taką pomoc. To był Jan, Jan Leks Janusz też właśnie tutaj nas mocno wspomagał, gdzie pierwsze tygodniki koneckie w piwnicy u Marka Czecha były wykonywane. To były prace bardzo trudne, bardzo ciężkie, aczkolwiek zaowocowały i tu, bym powiedziała, wspaniale ludzie zaczęli ten tygodnik robić. Za co im najserdeczniej, najpiękniej chcę podziękować. A dzisiaj życzę samych pięknych artykułów, samych dobrych i dobra dla naszego powiatu, żeby Tygodnik Konecki mógł o nas pisać jak najpiękniej i wszystkiego najlepszego życzę Państwu.
W programie artystycznym uroczystości wystąpili Piotr Kuba Kubowicz
Przyjacielu na błękitach, czy z twej chmury widać świat? Powiedz, Jonasz, gdzie zakwita jednej nocy biały kwiat? Gdzie ta radość o poranku, kufel słońca w dłoni dnia? Gdzie hybrydy, gdzie dziekanka, gdzie piwnica z tamtych lat? Gdzie hybrydy, gdzie dziekanka, gdzie piwnica z tamtych lat? Lewarczyk śpiewała Tomaszów, za sceną czerwony spał kot. Szarpałeś go nieraz za wąsy, Jonaszu, jak z całą piwnicą pan Piotr. Szarpałeś go nieraz za wąsy, Jonaszu, jak z całą piwnicą pan Piotr. Jak z całą piwnicą pan Piotr. Ty na nieba antypodach zbijasz chłodny absynt zórz, a tu dawno o ogrodach zapomnieli piewcy róż. Wciąż zawiści mlaska błoto, tak jak dawniej, a i dziś. Drogi znów budują po to, by nie było dokąd iść. Drogi znów budują po to, by nie było dokąd iść.
i grupa eloffB.
dwadzieścia lat temu grupa zwariowanych, bo tak chyba trzeba powiedzieć, ludzi, wymyśliła, że jak nie partia, to gazeta prawicowa będzie i była. Tu mam w ręce pierwsze wydanie Tygodnika Koneckiego, bardzo mizerne, może pod względem treści to raczej nie, ale pod względem formy, czyli grafika beznadziejna. No wtedy, tak jak tu było mówione, pisaliśmy na maszynach e, albo ręcznie materiały, e, na makietach się robiło wydania, prawda, Papi- na papierze wszystko, a teraz jest e, zupełnie, zupełnie e, inna forma i inna również e, treść. Mm. Dlaczego zdecydowałeś się, bo jesteśmy po imieniu, więc mogę tak powiedzieć, Wojtku, na pracę dziennikarską? Czy, bo ja wiem, że ty miałeś różne pomysły i różne pasje, będąc jeszcze uczniem.
Ja mam różne pomysły do, do tej pory i one zostają tak naprawdę, a praca dziennikarska wyszła z propozycji od wydawnictwa Starpress. Ja skończyłem polonistykę i po polonistyce trafiłem do szkoły i uczyłem w szkole i zdobyłem stopień nawet kolejny do, w tych, w tych stopniach nauczycielskich, a później Ania Kobierska zwróciła się do mnie z propozycją przejścia do tygodnika i z tej propozycji skorzystałem. To było już dziewięć lat temu i pamiętam, że pierwszy, pierwszy raz zostałem wysłany do szkoły podstawowej numer jeden, żeby zrobić relację z festynu rodzinnego, albo chyba to była nawet jeszcze połączona z jakimś kiermaszem. I tak zacząłem od zupełnych szkolnych ogonów. I w kolejnych latach te, ta moja pozycja w tygodniku i zakres obowiązków się zmieniał.
dwadzieścia lat to strasznie dużo. Wtedy no ledwo chyba byłeś przedszkolakiem, kiedy tworzyliśmy Tygodnik Konecki. Było wiele tytułów wówczas, pojawiały się i znikały, a Tygodnik Konecki został i niech tak będzie jeszcze przez wiele, wiele lat. Czy nie ma gazeta problemów z osobami piszącymi, ze współpracownikami? Bo jednak to jest taka moja opinia czy ocena, jednak trzy czy cztery osoby piszące w tygodniku to chyba to jest trochę za mało, wydaje mi się, i tematyka tak różnorodna, jaka jest poruszana, wymaga no jakby takiego spojrzenia czy punktu widzenia z różnych stron przez różne osoby, a nie tylko przez te trzy piszące. Co o tym sądzisz? Jakie masz pomysły na przyszłość?
To są trzy sprawdzone nazwiska.
Oprócz mnie to jest Dariusz Kosma i Marian Klusek. Obaj panowie mają olbrzymie doświadczenie dziennikarskie. Obaj bardzo długo pracowali. Można powiedzieć, że zjedli na tym fachu zęby. Oczywiście, że brakuje osób, którzy przyszliby do tygodnika i zaczęliby pisać od razu. Przez minione lata, kiedy ja prowadzę tygodnik, było wiele prób. Trafiało do nas wiele osób, które jednak po kilku tygodniach praktyk u nas jednak rezygnowały. Wiąże się to z, ta praca wiąże się z wieloma wyrzeczeniami, z, nie tylko z, z umiejętnością pisania tekstu, nie tylko z umiejętnością redagowania, ale jeśli mówimy o tygodniku lokalnym, tak samo z umiejętnością robienia zdjęć, bo my tu jesteśmy tak naprawdę zarówno za fotoreporterów, jak i dziennikarzy. I takie osoby do nas trafiały, ale bardzo trudno jest sprawić, żeby one poczuły pasję do pisania, poczuły pasję do jakby funkcjonowania w środowisku lokalnym i chęć do tego, żeby tu pozostać. Bo tak naprawdę praca dziennikarska to nie polega tylko na wejściu i zrobieniu kilku zdjęć, porozmawianiu z kilkoma osobami i wyjścia i powrotu do domu, choć wiele osób postrzega tak pracę dziennikarza, patrząc na to, że jeśli teraz zaczynają się na przykład festyny, więc będzie bardzo dużo jedzenia i dziennikarze mogą nie robić obiadu. Niestety tak nie jest. Więc wracając do pytania o skład osobowy tygodnika, my ciągle czekamy na osoby, które są chętne i, i chciałyby podjąć pracę w tygodniku i pisać do tygodnika. Jeśli takie osoby oglądają nasz, naszą rozmowę, bo słowo wywiad bardzo go nie lubię, naszą rozmowę, i chciałyby pisać, zapraszamy, mamy otwarte łamy. Jeśli sprawdzą się u nas i będą chciały z nami pozostać, wydawnictwo Starpress i tygodnik, Tygodnik Konecki po prostu na nich czeka.
Czyli proszę Państwa, no, zachęcamy do współpracy z Tygodnikiem Koneckim. Wszystkie te osoby, które czują się na siłach, że potrafią coś napisać poprawnie po polsku, to zapraszamy do rozmów z panem redaktorem naczelnym Tygodnika Koneckiego, panem Wojciechem Purtakiem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Na zakończenie spotkania wzniesiono toast lampką szampana i podzielono jubileuszowy tort.
Ja też mam skarb tak bezcenny i wspaniały i nigdy nie zamienię go. Ty jesteś moim skarbem, choć takim małym, a w najwyższej świata cenię go.